Hello, z tej strony Frost, witam was w moim świecie testowym dla paczki Beyond the Hardcore. Jeśli ktoś... Ej, kocie, nie jedz majonezu. Jeśli ktoś nie kojarzy paczki, to to jest po prostu paczka, którą robiłem jakiś czas temu. Polegała ona po prostu na utrudnieniu jak najbardziej Minecrafta, przez co grało się dłużej i uważam, że przyjemniej. W zeszłym tygodniu nie było filmu, bo jak pojechałem sobie na wakacje, to trochę sobie policzyłem źle filmy. No i tak wyszło, że filmu nie było po prostu. No ale witam już was, powracając do regularnych uploadów oczywiście. I w ramach dzisiejszego filmu chciałbym wam pokazać, nad czym ostatnio pracowałem. Zagrałem sobie taki testowy run na survivalu i zdałem sobie sprawę, że poza tą książką, którą Pyrotech dodaje na start, to gracz tak naprawdę nie ma żadnych konkretnych wskazówek, co ma robić, żeby przetrwać. Oczywiście wiadomo, żeby zaspokoić pragnienie, to trzeba się napić, żeby zjeść, to trzeba upolować zwierzynę, ale było dużo aspektów gry, które po prostu w większości przypadków zostawały nieporuszone, a szkoda, bo to były na przykład ciekawe aspekty, takie jak rozszerzona mechanika farmy, czy na przykład mod Spartan's Weaponry, który dodaje od cholery ciekawych broni. No i żeby temu zaradzić, postanowiłem na początku zrobić questy za pomocą moda Better Questing, no ale kiedy świat mi się usunął, stwierdziłem, że mam już dość tego moda i zająłem się modem Triumph połączonym z Better Advancements. No i teraz faktycznie jak kliknę Escape i wejdę w postępy, to zamiast normalnych minecraftowych postępów zobaczę zmodowane. No i jak na razie mamy tutaj tylko dwie zakładki, jest The Basics of Survival i to jest po prostu lista czynności, którą gracz musi zrobić, żeby przetrwać pierwszą noc, oraz Gears and Tools, czyli taka checklista przedmiotów, które warto wytworzyć. Więc tutaj mamy progres materiałów, mamy crude, primitive, bone, flint oraz stone i dalej dorobię od żelaza w górę, tak? No bo jeszcze są jakieś tam rzeczy nad stone'em oczywiście. Ale jeśli wpiszę taką komendę, no to zobaczymy, że te achievementy, a w zasadzie advancementy to nie wszystko, co dodałem, bo jest jeszcze <laughs> 100 innych. Mamy tutaj Primal Innovation, czyli największe drzewko, które na razie zrobiłem. I to jest tak naprawdę cały mod Pyrotech. No w zasadzie prawie cały, bo między głównymi advancementami, które są oznaczone po prostu zwykłą ikonką. Jezu, no już się nie pokazuj. Jest trochę roboty, to nie jest coś, co można zrobić od razu, o ile na przykład tutaj jest Get Back to the Chopping i Poor Man's Crafting Table, no to to można zrobić praktycznie od razu. No to już między na przykład Soaking Pot a Refractory Brick jest trochę roboty. Poza tym mamy kolejne drzewko, nad którym pracuję, czyli Primal Agriculture. Jak na razie jest tylko upgrade konewek. W moich niewątpliwie bardzo ambitnych planach mam zrobienie linii advancementów do praktycznie całego kontentu w modzie, tak aby nie trzeba było szukać rzeczy do zrobienia podczas normalnej gry.
Drugim aspektem modpacka, który nie podobał mi się i uważałem, że wymagał zmienienia, jest domyślny generator świata. We wczesnych wersjach modpacka to był Biomes O' Plenty, z tego co pamiętam, ale no nie do końca mi odpowiadał, więc go usunąłem. I potem powróciłem do domyślnego generatora, no co nie było najlepszą opcją, ale tak zrobiłem z jakiegoś powodu. No w każdym razie, idąc już do sedna, zmieniłem ten generator na Realistic Terrain Generator. No i tutaj pokażę wam jakieś screeny, tak abyście mogli sobie porównać, jak wyglądał przedtem, a jak będzie wyglądać teraz. Ostatnią rzeczą, o której dzisiaj chciałbym opowiedzieć, jest właśnie nowe menu, które widzicie w tym momencie. To znaczy nie będziecie go tak widzieć, kiedy pobierzecie najnowszy update ze strony, ponieważ w tym momencie jest ono zepsute. Z jakiegoś powodu Minecraft przywrócił mi stary config, gdy wrzucałem odpowiednie pliki na stronę i teraz wszystko jest popsute. Będę musiał to naprawić przez weekend albo, nie wiem, no, na dniach to spróbuję naprawić. Nie wiem w ogóle, czy nie przerzucę się na inny mod, bo w tym momencie jest to Custom Main Menu mod, który jest dosyć ograniczony. A rozmyślam nad przerzuceniem się na Fancy Main Menu, które zasugerował mi Kajtek. Dzięki, Kajtek. I to by było na tyle na dzisiaj. Chciałem zrobić taki bardziej zwięzły film, pokazać wam, co zrobiłem, a nie co planuję zrobić. Aczkolwiek powiem wam jedną rzecz, którą planuję zrobić, mianowicie kiedy stwierdzę, że modpack jest na tyle dobry i na tyle gotowy, żeby zrobić z niego serię, no to właśnie planuję to zrobić. Otworzę mały serwer, zaproszę kilka osób i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ale to tak jak mówię, plany na przyszłość. Jak na razie z wami żegnam, hej.